To jest podcast Psychologia Pieniędzy. Ja nazywam się Roman Wyprzał i nie jestem psychologiem. Jestem inżynierem, który obserwuje i stara się zrozumieć zachowania ludzkie odnośnie pieniędzy. Jeżeli Ciebie też interesuje ten temat, to serdecznie zapraszam do mojego podcastu. Dzień dobry, ponownie ja, Romek. I dzisiaj, wedle zapowiedzi, porozmawiam o tym takim trochę filozoficznym podejściu do pieniędzy, czy pieniądze dają nam szczęście, co nam umożliwiają, jakie możemy rzeczy robić, czy dają też nam wolność. Taki trochę filozoficzny podcast na temat pieniędzy, bo dużo się słyszy, że mówią, że pieniądze szczęścia nie dają, a jednak tak nie jest. Pieniądze dają szczęście. To nawet udowodnili naukowcy, którzy badali poziom szczęścia i okazało się, że im więcej dany człowiek ma pieniędzy, tym jest bardziej szczęśliwy. I to szczęście wzrasta do pewnego poziomu tak dosyć szybko, liniowo, a już jak przekroczy się pewien poziom, to już ten współczynnik szczęścia nie jest taki duży, ale mimo wszystko rośnie to. No bo to wiadomo, że jeżeli ktoś ma na przykład 2 miliardy dolarów i potem mu się zwiększy konto o kolejne 10 milionów, no to tak to nie odczuwa tego jako takie wielkie szczęście, tylko już to tak dla niego tak wielkiego znaczenia nie ma. Ale jeżeli ktoś nie ma za dużo pieniędzy i te 10 milionów pojawi się na koncie, no to ma bardzo duży przypływ szczęścia. A też po czym to poznać, że jak ktoś jest nawet biedny i szczęśliwy, na przykład to widać czasami po żebrakach. I zrobiłem kiedyś takie doświadczenie, że wziąłem tam 5 euro, no i widziałem żebraka u nas siedzi niedaleko postbanku. I on zawsze się uśmiecha, zaczepia ludzi, czyli można powiedzieć, jest mimo swojej sytuacji życiowej, że siedzi na chodniku, to nie jest taki na jakiś bardzo nieszczęśliwy, patrząc na niego. Bardzo często ktoś mu kupi kawę, da jakąś kanapkę, także sobie siedzi, je, wypije kawę, popatrzy się na ludzi. No i któregoś dnia postanowiłem mu też dać te parę euro. No i zobaczyłem go uśmiechniętego, pozdrawiał mnie. Jak mu wrzuciłem te 5 euro, to zobaczyłem, że jeszcze bardziej się uśmiecha. Czyli stwierdziłem, że ktoś, kto jest biedny i jest szczęśliwy, to jak się mu wrzuci trochę grosza, to jeszcze bardziej szczęśliwy. Czyli ta sytuacja materialna, to można powiedzieć, że on jest szczęśliwy mimo tego, że nie ma pieniędzy. Bo czasami nam widzimy, jak dużo jest osób takich bogatych, jakieś gwiazdy rocka czy popu, no, że dziwnie kończą, jakieś narkotyki czy coś, umierają, ale to nie znaczy to, że pieniądze uczyniły ich nieszczęśliwymi. Oni po prostu tacy byli. Jeżeli by nawet w tym stanie otrzymali więcej pieniędzy, by byli troszeczkę bardziej szczęśliwi w tym swoim nieszczęściu. Taki mój wniosek. No i oczywiście też za pieniądze nie kupimy jakiejś dobrej przyjaźni czy miłości. Jednak za pieniądze to możemy sobie umożliwić wykonywanie rzeczy, które kochamy, dysponowanie swoim czasem lepsze. Nikt nie musi na nas dysponować naszym czasem, to my decydujemy. Także to wszystkie takie czynności, które prowadzą do szczęścia, realizowanie marzeń czy pasji, to wszystko wymaga pieniędzy i bez tego no ciężko cokolwiek zrealizować ze swoich marzeń, czy jakiejś pasji, gdzieś polecieć, pojechać coś zobaczyć, czy wykonywać jak sport, jak na przykład mój, gram w tenisa, to nie dałoby rady pojechać na turniej, bo trzeba zapłacić wpisowe, no, czyli do tego wszystkiego potrzeba pieniędzy. Także obalam ten mit, że jak ktoś mówi, że pieniądze szczęście nie dają, to mówię, że to nie jest prawda, pieniądze dają szczęście. Pieniądze też oznaczają wolność. No już chyba kiedyś jakiś poeta powiedział, że pieniądz to jest zamieniona w papier wolność, że to posiadanie tych pieniędzy decyduje o tym, czy my wykonujemy daną pracę, czy nie. Bo wielu z nas, być może nawet większość, jednak chodzi do tej pracy po to, żeby mieć na rachunki, żeby mieć za co żyć. Może nie chce się pracować, ale jeść się chce i dlatego zamieniamy nasz czas na te pieniądze. I gdybyśmy mieli ich dużo, to moglibyśmy stwierdzić, że nie będziemy tego robić, co robimy i będziemy robić to, co lubimy, nawet jeżeli by to było mało płatne albo nawet za darmo. Bo jedyną rzeczą, dla której dużo osób, może nie większość, ale a może nawet większość, że chodzą do pracy po to, żeby otrzymać te pieniądze. I kiedyś, jak nie wiem, 15, 20 lat temu, ponad 20 lat temu, jak byłem taki po studiach, znaczy nawet jak studiowałem, to jeszcze były granice, nie było otwartych granic. I wtedy no nie było takiej możliwości podróżowania po Europie, zwiedzania na przykład Włoch czy innych krajów, bo nawet jak jechałem do Niemiec na grać mecze ligowe we Frankfurcie nad Odrą, to musiałem przejść przez kontrolę paszportową. Kontrola była w Słubicach. No i tam kiedyś rano pojechałem na mecz i jak przechodziłem przez granicę, no to mnie tam urzędnik czy ten granicznik zapytał się, co mam w tej torbie. No i ja zażartowałem, że sam jeszcze nie wiem. No i no nie był to zbyt mądry żart, no ponieważ mnie zatrzymali, sprawdzali mi całą torbę. Potem starałem się to wyprostować. Mówiłem, że to żart, mam rakiety tenisowe, sprzęt sportowy, no ale mimo wszystko no, sprawdzili mnie, przeczepali mnie kieszenie i dopiero wtedy na szczęście mogłem pójść, nie zabrali mi niczego z tej mojej torby. Mogłem grać mecz. Czyli to oznacza, że kiedyś mieliśmy jeszcze ograniczenia, były granice, nie można było latać za komuny w Polsce, no to ciężko było pojechać na zachód, jedynie gdzieś tutaj do DDR czy gdzieś do Czech, też krajów komunistycznych była taka możliwość. No, a teraz ten czas się zmienił, mamy otwarte granice i jedyną rzeczą, którą ludzi ogranicza nas, to jest no brak, znaczy nie brak, tylko to są pieniądze. I jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, no to po prostu nie może polecieć sobie do Włoch. To tak jakby miał pewne granice. To jedyne nas ogranicza od tego, co my możemy robić. Byśmy chcieli może jechać co miesiąc na wakacje, to jedynym problemem nie są granice, bo których już tam nie ma, tylko to, czy mamy środki na to. Czyli te pieniądze dają nam wolność. Też jest tak, że daje nam taką możliwość, że nie musimy tacy być upokarzani trochę, jeżeli na przykład prosimy się o kredyt na jakieś mieszkanie, czy na cokolwiek, idziemy do banku i bank każe nam przynieść wszystkie nasze zarobki, sprawdza nas, czy jesteśmy zdolni. No to jest takie trochę, no nie za bardzo, a jeżeli posiadamy dużo środków, to możemy Po prostu odejść od tego banku, nie potrzebujemy tego waszego kredytu, ponieważ my to mamy. Też to posiadanie pieniędzy oznacza też, że mamy wiele opcji. I na przykład jak ja byłem młody, miałem jeszcze marzenia takie bycia zawodowym tenisistą, to właśnie z uwagi na to, że nie miałem środków, nie potrafiłem jeszcze sam zarabiać, czy chodzić i pytać się sponsorów o te pieniądze, żeby mógł jeździć i grać, no to musiałem zapomnieć o tym i pójść normalnie do pracy, aby zarobić na swoje utrzymanie. No tak samo też to też daje dla rodziców taką możliwość zatrzymania dzieci przy sobie, bo jak jest na przykład w przypadku naszej rodziny, to mam czwórkę rodzeństwa, no i trójka wyjechała za granicę pracować, no też w celach zarobkowych. No ja tak samo mogę powiedzieć, że chciałem więcej zarabiać niż to możliwe w Polsce, chociaż to się oczywiście zmienia wszystko i teraz też można całkiem nieźle zarabiać. No to mimo wszystko ja wyjechałem i wpierw w Anglii byłem 3 lata, teraz w Niemczech już 10 lat. No i to powoduje, że jakby rodzice mogli nam zapewnić jakiś start lepszy, no to większe prawdopodobieństwo było takie, żebyśmy zostali przy rodzicach w Polsce. No i tak samo też wiele razy się zdarza, że szef spycha na pracowników zadania, których sam nie chce robić. No jeżeli ktoś jest zależny od tej pracy, ma rachunki, jakieś kredyty do zapłaty, no to nie może niestety dać wypowiedzenia i powiedzieć, żeby sobie sam to robił. Także ta nasza wolność jest bardzo ograniczona w przypadku braku środków, pieniędzy, czyli tej wolności w papierze, no teraz już wolności w postaci cyfrowej bardziej. Też mam możliwość, jeżeli moje konto jest pełne, robić świat lepszym. Bo jeżeli te środki, które mam na koncie, pozwalają mi spokojnie zabezpieczyć finansowo siebie i moją rodzinę, to wtedy mogę, dlaczego nie się dzielić tym. Mogę sponsorować jakieś projekty, na przykład mogę założyć szkołę tenisową i uczyć młodych adeptów za darmo nawet, no bo nie potrzebuję tego robić dla pieniędzy. A bardzo często tak się okazuje, że robienie coś za darmo, robię to z pasją i po jakimś czasie mimo wszystko pojawia się zapłata za tą moją pracę i czasami ta Zapłata jest dużo wyższa niż bym pracował na etacie, ponieważ jeżeli robię coś z pasją, to robię to swoim sercem i wtedy robię to z najlepszą jakością. No i za to, za jakość jest dobra zapłata. Ale nie musi nawet tak być. Mogę robić coś za darmo, pomagać, zmieniać świat, sponsorować jakieś projekty, które poprawią żywot innych ludzi, ludzi wokół mnie. Również posiadanie pieniędzy spowoduje to, że będę zdrowszy, będę na pewno dłużej żył. Bo jeżeli ktoś ma problemy finansowe, brakuje mu na opłaty, no to żyje w takim cały czas stresie. Jak żyje w stresie, wydziela mu się kortyzol, który skraca życie. Nawet jeżeli matka w ciąży była w ciąży i później urodzi dziecko i ta matka przez okres ciąży była w ciągłym stresie o egzystencję, to to dziecko po urodzeniu to jest stwierdzone, że ma większe prawdopodobieństwo jakichś chorób, jest bardziej nerwowe, osłabione. Także to też ma bardzo duży wpływ. Również jeżeli posiadamy sporo pieniędzy, możemy kupować bioprodukty. I bo taki na przykład kurczaczek z chowu wolnego od gospodarza kosztuje czasami 3 razy tyle, co taki przemysłowy gdzieś w klatkach, nafaszerowany antybiotykami. Czy też jakieś warzywa bio. Na pewno są dużo droższe niż jakieś tanie mięso przemysłowe. Czyli odżywianie takie od rolników, te wszystkie bio ze zdrowego źródła, na pewno wydłuża nam życie. Możemy zjeść zdrowsze produkty, pić lepszą wodę mineralną, która też nie jest tania. Oczywiście też, jeżeli środki są odpowiednie, to my możemy wybrać pracę, która nie jest szkodliwa dla zdrowia. Bo jeżeli ktoś jest w podeszłym wieku, na przykład ma około 60 i nie ma środków za dużo na koncie, no to żeby jakoś dotrwać do emerytury, podejmie się pracy takiej, która nie jest nawet szkodliwa dla zdrowia. Mój znajomy tutaj z Rosenheim również, mimo że już ma ponad 60 lat, do emerytury mu zostało tam kilka lat, to podjął się pracy zmianowej, też chodzi na nocki. No i tam też atmosfera, jeśli chodzi o jakość oddychanego powietrza, nie jest najwyższa, ponieważ jakaś wystąpiła u niego astma.
I dodatkowo jeszcze jakaś część mu spadła na głowę w tej fabryce. No ale chce to robić, żeby dozbierać sobie do emerytury, zarobić jeszcze coś, odłożyć. Też mam kolegów dwóch w pracy obecnej, też już koło 60. To no jeden nie udało mu się w swoim biznesie, musiał iść na etat, no i teraz wykonuje taką pracę no ciężką dosyć, sam jest schorowany, no nie najlepiej się odżywia, no i teraz parę miesięcy go nie ma, bo dostał jakiegoś zawału. Także to też pokazuje, że jednak warto myśleć o odkładaniu, oszczędzaniu i zbieraniu środków finansowych, żeby później nie mieć takiej sytuacji, nawet zrezygnować z pracy, czy nie podejmować się takiej szkodliwej dla zdrowia. Też oczywiście no, ktoś, taki golas finansowy też nie będzie się spotykał ze znajomymi, bo przecież żeby wyjść z kimś, z przyjaciółmi gdzieś do jakiejś restauracji na jedzenie, no to trzeba mieć jakąś sumę. I też czasami jest tak, że ktoś stawia kolejkę i później warto by było się zrewanżować. No i czasami to dla osób spłukanych no, stanowi duży problem, no, że jak teraz ja postawię, jak to oznacza dla mnie potem tydzień czasu, że będę głodny chodził. A takie ograniczanie spotkań socjalnych z ludźmi też powoduje to, że człowiek zapada na jakieś takie samotność, depresję, jego życie też się skraca. No i oczywiście też opieka zdrowotna, bo przecież no oczywiście niby mamy zapewnioną opiekę taką przez państwo, jak w Polsce jest NFZ, tutaj w Niemczech też są takie kasy chorych, jednak jakieś prywatne na przykład uzdrowiska czy sanatoria, no jeśli chodzi o jakość, są dużo wyższe niż te państwowe. Byłem nawet raz pod Tężniami w Ciechocinku. To było prywatne sanatorium. Pojechaliśmy tam na Sylwestra. No to bardzo dobrze pojadłem. Kucharze przy mnie przygotowali dla mnie omlety, było mnóstwo jedzenia. Jadłem nawet taką zupę, kaszkę, jak kiedyś za młodu. No i naprawdę jakość świadczonych usług była na wysokim poziomie. A niedawno, jak byłem w Szklarskiej Porębie, to poszedłem tak z ciekawości zobaczyć no, takie sanatorium na NFZ.
No i stwierdziłem, że ciężka tam atmosfera. Widać było, że to nie jest ta jakość, nie ten poziom usług jak w tych prywatnych. Też nawet widać jak po terminach. Jeżeli my chcemy na NFZ umówić się do kardiologa, no to są terminy na parę miesięcy albo nawet na parę lat do przodu już zarezerwowane, a jakoś prywatnie, jeżeli chcemy, to termin się znajdzie bardzo szybko i nie ma problemu. Także to też stanowi o tym, że pieniądze bardzo przedłużają życie. Chyba nawet kiedyś badali, że tak około 7 lat osoby, które zarabiają ponadprzeciętnie, żyją dłużej od tych biednych. Też oczywiście nasze środki finansowe, pieniądze pozwalają nam na wybranie lepszej edukacji. Możemy przecież zapisać się na jakiś płatny kurs, na przykład programowania, jak w moim przypadku. Te kursy nie są tanie i jak zrobię ten kurs, to potem mogę też otrzymać lepszą pracę, czy moje obowiązki się zwiększą i dostanę za to większe wynagrodzenie. Natomiast jeżeli ktoś nie posiada środków, no to praktycznie nie może za bardzo rozwinąć skrzydeł w edukacji, nie może pójść na jakieś kursy, chociaż jak wiemy, karta do biblioteki jest za darmo. Ja tu w Niemczech płaciłem rocznie, kosztuje taka karta 20 euro i jeżeli ktoś ma samodyscyplinę, to może samemu się dużo z książek nauczyć, a przecież w książkach jest wiedza całego świata. Autobiografie, książki takie tematyczne na temat zdrowia, na temat programowania, no wszystko co potrzeba. Mamy internet, gdzie też można się wiele nauczyć. Także to nie jest takim wielkim problemem. Jednak, żeby tego szybciej panować wiedzę, to czasami jest potrzebny jakiś mentor, któremu trzeba zapłacić za godzinę. No ja od dłuższego czasu pracuję z Radkiem Budnickim, jest moim takim mentorem, jeśli chodzi też o takie stoickie podejście do życia, ale też również takie techniczne, jak się nagrywa podcast, czy prowadzi bloga. No to też wymaga pieniędzy. No ale później to się zwraca, bo jeżeli możemy wybrać jakiś uniwersytet prywatny i tam wysłać swoje dzieci, to one po takim częściej niż po szkołach jakichś państwowych, no mają lepszą edukację, bardziej zorientowaną na rynek i później w przyszłości mogą więcej zarobić i ta taka różnica między biednymi i bogatymi się trochę powiększa. Nie, że to wtedy jest coraz ciężej to przejść, bo są coraz większe granice, jakimi są środki finansowe. <clears throat> Też ludzie bogaci z pieniędzmi to myślą bardziej strategicznie. Oni myślą o bardziej długoterminowo, o tym, gdzie posłać swoje dziecko, jakiemu zapewnić wykształcenie, gdzie ma mieszkać, czy też nawet jak w sporcie. <clears throat> Też tenisiści, którzy mieli zapewnione, mieli sponsorów, mieli trenerów, fizjoterapeutów, to zawodnik koncentrował się na kolejnym turnieju. Nie myślał o masażach, o treningu, wszystko było już to robione przez sztab, który jeździł z nim. Także widziałem kilku takich, gdzie tam 5 osób koło niego było. Był trener, masażysta, też trener od przygotowania fizycznego, menedżer. To wtedy powoduje, że zawodnik, który tak ledwo co wiąże koniec końcem, nie jest w stanie za bardzo rywalizować z nim. Ja znam tenisistów, którzy próbowali, bardzo utalentowani, jeździli na turniejach, ale oni zastanawiali się, czy dzisiaj pójść do restauracji się dobrze najeść, dobry hotel wziąć, ale dużo nie przywiozą z tego turnieju, nie zaoszczędzą. A może uda im się wygrać i wtedy przeoszczędzą i więcej pieniędzy zdobędą, czy też po prostu najeść się, zaryzykować, no i jakieś grosze przywieźć, ale uda się mecz wygrać. To były takie myślenie tego typu. No i to bardzo często one były złe podejmowane. Osoby takie biedne, no to czasami muszą krótkoterminowo myśleć. No jeżeli stracą pracę to i nie mają środków, to muszą podjąć szybko jakąś, jaka się nadarzy, żeby opłacić te rachunki, a z kolei osoba bogata to może pozwolić sobie na zmianę profesji, zrobić jakiś kurs, przerwę, przekwalifikować się, zobaczyć, zaobserwować rynek, gdzie teraz są poszukiwani jacyś specjaliści. Natomiast nie ma takiej możliwości biedny człowiek. Także to wszystko chciałem powiedzieć w tym podcaście. Chciałem pokazać, jak ważne są oszczędności, posiadanie środków finansowych, to, że umożliwiają nam spełnianie naszych marzeń, jakiejś podróży. Ja widzę nawet po sobie, że Staram się mimo wszystko żyć tak, może nie skromnie, ale poniżej swoich możliwości finansowych, żeby cały czas oszczędzać jakąś procent z mojej wypłaty, którą dostaję. I wtedy tak widzę, że spokojniej żyję, mogę dobrze się odżywiać, możemy jeździć gdzieś na jakieś wycieczki. Teraz pojedziemy do południowego Tyrolu, to jest do Meran, taka miejscowość we Włoszech. To jest niedaleko nas, jakieś 200 kilometrów od Rosenheim. Dokładnie nie wiem ile, ale coś koło tam 200-220 kilometrów. No i tam spędzimy weekend. Już się cieszę, ponieważ zaczynają powoli kiełkować rośliny, pylić to wszystko. Pojawiają się już tutaj w Rosenheim pszczółki, co zapylają kwiaty. Także no to nie byłoby możliwe, gdybyśmy nie mieli środków finansowych na to, albo mielibyśmy jakiś wielki dług. Także to wszystko, co chciałem powiedzieć. No, takie moje przemyślenia. Na pewno też macie, przyznacie mi rację, że warto, lepiej jest mieć dużo pieniędzy, albo mieć, niż nie mieć tych pieniędzy. Także pozdrawiam i do następnego razu. A w następnym odcinku porozmawiam o akcjach, o tym, w czym staram się specjalizować, no, jak to ja to rozumiem. Także do usłyszenia. Pozdrawiam Was.